To prawdziwe gigantomasy uchwycone w kadrze. Od potworów z głębokości świecącymi makami po ryby większe niż ciężarówka, te stworzenia są tak ogromne i tak surrealistyczne, że sprawiają, że zaczynasz się zastanawiać, co jeszcze kryje się w oceanie. To nie jest zwykły dokument przyrodniczy. To są olbrzymie morskie istoty, które zapierają dech w piersiach. Numer pierwszy. Wieloryb błękitny. Nie ma na Ziemi zwierzęcia większego niż wieloryb błękitny i to nie jest przesada. Te wieloryby mogą osiągnąć długość do trzydziestu metrów i ważyć do stu dwudziestu siedmiu ton. Dla porównania, to dłużej niż boisko do koszykówki i cięższe niż dwudziestu słoni razem wziętych. Jednak nawet wśród tych oceanicznych gigantów, jeden wieloryb wyróżniał się. W zimnych wodach wybrzeża Antarktydy zarejestrowano największego znanego wieloryba błękitnego, miał około trzydzieści trzy metrów długości, absolutny limit tego, jak duży może być wieloryb fizycznie. Według doktor Gene Putmana z Uniwersytetu w Saint Louis, wieloryb o takiej wielkości miałby poważne wyzwania, takie jak zmęczenie mięśniowe i długie czasy regeneracji po zanurzeniu. Innymi słowy, stanie się jeszcze większym mogłoby być dla nich niebezpieczne. Dlatego naukowcy wierzą, że być może nigdy nie zobaczymy już tak kolosalnej wieloryba. Prawdziwy tytan oceanu i przypomnienie, jak gigantyczne może być życie pod falami. Numer drugi. Olbrzymi ośmiornica z Pacyfiku. W ciemnych głębinach Oceanu Spokojnego żyje stworzenie tak dziwne jak ogromne, olbrzymia ośmiornica z Pacyfiku, jeden z największych i najbardziej tajemniczych cefalopodów na planecie. Zazwyczaj osiągają długość około sześciu metrów i mogą ważyć do siedemdziesięciu kilogramów, ale niektóre osiągają naprawdę monstrualne rozmiary. Największy zarejestrowany okaz miał około dziewięć metrów długości i ważył prawie dwieście siedemdziesiąt kilogramów, mniej więcej tyle, co mały samochód, z ośmioma potężnymi ramionami pokrytymi przyssawkami, zdolnymi unieruchomić człowieka pod wodą. Te ośmiornice żyją w zimnych i ciemnych wodach na głębokościach sięgających do tysiąca ośmiuset metrów, gdzie żywią się krabami, krewetkami i rybami. Są mistrzami kamuflażu, zdolnymi do natychmiastowej zmiany koloru i faktury, aby wtopić się w otoczenie. Mimo swojego rozmiaru są niesamowicie inteligentne, potrafią rozwiązywać zagadki, otwierać słoiki, a nawet wydostawać się z pomieszczeń, odkręcając pokrywki lub wślizgując się przez małe szczeliny. W tym wideo widać, jak jeden z nich zręcznie otwiera słoik, aby dotrzeć do środka po jedzenie, co dowodzi, jak przebiegłe mogą być. Może nie wydawać się na pierwszy rzut oka, ale ten uciekinier z otchłani jest jednym z prawdziwych gigantów oceanu, zarówno pod względem rozmiaru, jak i inteligencji.
Numer trzeci. Merou Goliat. Z nazwą taką jak Merou Goliat możesz już sobie wyobrazić, że ta ryba nie jest dokładnie mała. Mieszkaniec ciepłych wód Oceanu Atlantyckiego, ten podwodny gigant jest jedną z największych ryb rafowych na świecie. Meru Goliat może osiągać nawet dwa i pięć dziesiątych metra długości i ważyć ponad trzysta sześćdziesiąt kilogramów. Innymi słowy, mniej więcej tej samej wielkości co motocykl Harley Davidson pływający wśród koralowców. Przez dużą część dwudziestego wieku rybacy niezwykle cenili Mera Goliata za jego rozmiar i mięso. Popyt był tak wysoki, że do lat dziewięćdziesiątych populacja drastycznie się zmniejszyła, co doprowadziło do wprowadzenia zakazu połowów w Stanach Zjednoczonych, aby pomóc w jego odbudowie. Jedna z największych sztuk kiedykolwiek złowionych ważyła prawie trzysta dwadzieścia kilogramów i została złowiona u wybrzeży Florydy, używając sardynki hiszpańskiej jako przynęty. Była bardzo blisko maksymalnego rozmiaru, jaki może osiągnąć ten gatunek. Dziś spotkanie z Merą Goliatem w naturze to bardzo rzadkie doświadczenie. Zwykle chowają się między wrakami lub rafami koralowymi, kamuflując się w swoim otoczeniu. Ale gdy się poruszają, niemożliwe jest, aby ich nie zauważyć. Ich szerokie pyski i krępe ciała sprawiają, że wyglądają bardziej jak podwodne czołgi niż ryby. Merou Goliat to prawdziwa żywa skarbnica, potężny, chroniony i wciąż rosnący w głębinach. Numer czwarty. Rekiny istnieją od ponad czterystu milionów lat, dużo wcześniej niż dinozaury. W dzisiejszym świecie istnieje ponad pięćset gatunków rekinów, z których każdy ma unikalne cechy pozwalające na przetrwanie w różnych środowiskach. Od rekinów żyjących w głębinach oceanicznych po te, które patrolują ciepłe wody tropikalne, te drapieżniki są prawdziwymi mistrzami adaptacji. Jednym z najmniejszych rekinów jest rekin karłowaty, który mierzy zaledwie dwadzieścia dwa centymetry. Mimo swojego maleńkiego rozmiaru jest skutecznym drapieżnikiem w swoim środowisku. W przeciwnym razie mamy rekina wielorybiego, największą rybę w oceanie, która może osiągnąć długość dwunastu metrów. Pomimo swojego imponującego rozmiaru, rekin wielorybi żywi się głównie planktonem, filtrując tysiące litrów wody przez swoją ogromną paszczę. Rekiny mają ciało doskonale przystosowane do polowania i przetrwania. Ich skóra pokryta jest dermalnymi dentykulami, małymi łuskami w kształcie zębów, które redukują tarcie z wodą, pozwalając im szybko i cicho pływać. Ta cecha daje im znaczną przewagę podczas polowania. Co więcej, wewnętrzna anatomia rekinów jest równie fascynująca. Ich szkielety zbudowane są z chrząstki, materiału lżejszego i bardziej elastycznego niż kość, co zapewnia im większą zwinność. Ich szczęki są wyposażone w kilka rzędów ostrych zębów, które są ciągle wymieniane przez całe ich życie. Rekin może stracić i wymienić nawet trzydzieści tysięcy zębów w swoim życiu.
Rekiny mają również niesamowitą ostrość zmysłową. Ich oczy są przystosowane do widzenia w warunkach słabego oświetlenia, co jest kluczowe w głębinach oceanu. Ponadto mają niezwykle rozwinięty zmysł węchu, zdolny do wykrywania kropli krwi w milionie kropli wody, co czyni je efektywnymi myśliwymi. Inna fascynująca adaptacja to ich system linii bocznej, seria czujników, które biegną wzdłuż boków ich ciała i pozwalają im wykrywać wibracje i ruchy w wodzie. Ten system, wraz z ampułkami Lorenziniego, które wykrywają pola elektryczne, sprawia, że rekiny są niezwykle skutecznymi drapieżnikami. Rekiny to doświadczeni drapieżnicy, z technikami polowania dostosowanymi do ich środowiska i specyficznych ofiar. Niektóre, jak rekin biały, są znane ze swojej imponującej umiejętności wyska z wody podczas zaskakującego ataku na foki. To zachowanie, zwane breaching, jest zarówno spektakularne, jak i skuteczne. Inne rekiny, takie jak rekin młot, wykorzystują swoją głowę w kształcie T do uderzania i ogłuszania swoich ofiar, głównie płaszczek, przed ich zjedzeniem. Kształt ich głowy również zapewnia im lepszą wizję stereoskopową, co pozwala im na szersze pole widzenia. Rekin tygrysi jest znany ze swojej zróżnicowanej diety, która obejmuje ryby, ptaki morskie, a nawet przedmioty nieożywione, takie jak opony i tablice rejestracyjne. Ta zdolność do spożywania praktycznie wszystkiego nadała mu przydomek śmietnika morza. Ponadto, społeczne zachowanie rekinów to kolejny fascynujący temat. Niektóre gatunki, takie jak rekin młot, są znane z tworzenia dużych ławic, szczególnie podczas sezonu godowego. W przeciwieństwie do tego, wiele rekinów jest samotnych, preferując polować i żyć w pojedynkę. Cykl życia rekinów znacznie się różni w zależności od gatunku, ale istnieje kilka wspólnych cech, które warto podkreślić. Rozmnażanie rekinów może być jajorodne, jajorodnie żyworodne lub żyworodne. W gatunkach jajorodnych samice składają jajka, które rozwijają się i wylęgają poza ciałem. Klasycznym przykładem jest rekin bambusowy, którego jaja są chronione przez kapsułę znaną jako torba syreny. Te kapsuły są składane w bezpiecznych miejscach, aż młode będą gotowe do narodzin. Z drugiej strony, gatunki żyworodne, takie jak rekin byczy, rodzą żywe młode, które rozwijają się wewnątrz macicy i odżywiają się przez połączenie łożyskowe, podobnie jak ssaki. Ta metoda zapewnia młodym przewagę przy narodzinach, ponieważ są lepiej rozwinięte i większe. Rozmnażanie się rekinów może być długim procesem, a samice zazwyczaj mają tylko kilka młodych na raz. To sprawia, że populacja rekinów rośnie powoli, co czyni je szczególnie podatnymi na zagrożenia zewnętrzne. Na przestrzeni lat rekiny były źle rozumiane i często postrzegane jako potwory w kulturze popularnej. Filmy takie jak Szczęki Stevena Spielberga stworzyły obraz rekinów jako bezwzględnych zabójców, ale rzeczywistość jest zupełnie inna. Ataki rekinów na ludzi są niezwykle rzadkie.
W rzeczywistości masz większe szanse na uderzenie pioruna niż na atak ze strony rekina. Większość rekinów nie postrzega ludzi jako zdobyczy, a ataki zwykle są wynikiem ciekawości lub pomyłki. Ponadto wiele rekinów odgrywa kluczową rolę w utrzymaniu równowagi ekosystemów morskich. Jako drapieżniki szczytowe regulują populację innych gatunków, co pomaga utrzymać zdrowie raf koralowych i innych siedlisk morskich. Numer piąty. Uznawany za monarchę rekinów, megalodon ma prestiżowy tytuł największego rekina, który kiedykolwiek przemierzał oceany i znajduje się wśród najbardziej kolosalnych ryb w historii. Wyobraź sobie świat, w którym rekiny o długości piętnastu metrów żeglują po morzach. Bycie rybakiem w takiej erze z pewnością zdefiniowałoby zawód na nowo. Megalodon przewyższał trzykrotnie największego zarejestrowanego rekina białego, prezentując pysk ozdobione zębami długości czterdziestu pięciu centymetrów, ostrymi jak brzytwy, trafnie zasłużonymi na swoją nazwę, która w dosłownym tłumaczeniu oznacza gigantyczny ząb. Ten prehistoryczny gigant dysponował przerażającym arsenałem dwieście siedemdziesięciu sześciu dużych zębów, a jego siła ukąszenia pozostaje nieporównywalna z jakąkolwiek istotą, która zamieszkiwała naszą planetę. Prosperując ponad dwadzieścia milionów lat temu, megalodon panował w oceanie, wzbudzając przerażenie aż do swojego wyginięcia trzy i sześć dziesiątych miliona lat temu, głównie polując na wieloryby i duże ryby. Jego kolosalny rozmiar wymagał znacznego spożycia pokarmu. Wyobraź sobie niesamowitą siłę i wielkość potrzebną, aby drapieżnik upolował wieloryba gryzącego. Szczeka megalodona miała sama w sobie od dziewięciu do jedenastu stóp szerokości, co wystarczało, by bez trudu połknąć dwóch dorosłych ludzi obok siebie za jednym razem. Bez wątpienia, to potworne stworzenie wyróżnia się jako jeden z najdominujących drapieżników, które rządziły naszą planetą. Numer szósty. Narwal. Znany również jako jednorożec morza, narwal to fascynujące stworzenie, które zamieszkuje zimne wody Arktyki. Jego najbardziej charakterystyczną cechą jest długi, spiralny kieł, który może osiągać długość do trzech metrów. Ten kieł w rzeczywistości jest wydłużonym zębem Kejne, który wystaje z górnej szczęki samców, podczas gdy u samic zazwyczaj jest mały lub nie rozwija się w ogóle. Oprócz swojego kieła, narwal ma mocne, szarowate ciało, przystosowane do pływania w zimnych i głębokich wodach. Często spotyka się go w małych grupach w pobliżu pokryw lodowych, gdzie głównie żywi się rybami i kałamarnicami. Choć jest to gatunek rzadki i mało badany, narwal stoi przed zagrożeniami, takimi jak utrata siedlisk i zanieczyszczenie, co podkreśla znaczenie jego ochrony i konserwacji w delikatnych ekosystemach Arktyki.
Numer siódmy. W najciemniejszych częściach oceanu żyje rekin z płetwami, fascynujące i przerażające zwierzę. Wyobraź sobie prehistorycznego węża, cienkiego i długiego, z zębami przypominającymi dinozaura. To jest rekin z płetwami. Są nieśmiałe i rzadko są widywane. Po raz pierwszy udało się je uwiecznić na zdjęciach w dwa tysiące czwartym roku. Chociaż wyglądają na słabe, są żywymi skamieniałościami, które pływają w oceanach od ponad osiemdziesięciu milionów lat. Ich wygląd i wyginione krewniaki czynią je unikalnymi. Nazywają się rekinami z płetwami z powodu swojego wyglądu, gdy otwierają usta, co jest naprawdę przerażające, ponad trzystu ostrych zębów ułożonych w dwudziestu pięciu rzędów. Pomimo swoich cienkich ciał, są umieśnione i mogą atakować swoją ofiarę w sposób podobny do ziemnej węża. Australijski rybak, który złapał jednego w dwa tysiące piętnastym roku, opisuje go jako dużego orła z głową z horroru. Nazwał go morskim potworem i przysiągł, że nie złapie kolejnego. Numer ósmy. Pojawił się niezwykły wyjątek, gdy kanadyjski mężczyzna podzielił się wideo, twierdząc, że znalazł megalodona u wybrzeży Kanady. Intensywny moment został uchwycony na nagraniu z jego łodzi, budząc strach, gdy zastanawiał się nad możliwymi konsekwencjami. Mimo wirusowego charakteru filmu, wśród widzów pojawił się sceptycyzm. Tymczasem naukowcy zajmujący się badaniem rekinów szybko odrzucili twierdzenie o megalodonach, ale pozostali ostrożni w akceptowaniu go bez solidnych dowodów. Brak wzoru skóry rekina w filmie to istotny szczegół, który może dostarczyć cennych wskazówek dotyczących jego tożsamości. Analizując wzór, można uzyskać informacje o gatunku, do którego należy. Film pokazuje dużą morską istotę, ale brak wyraźnych szczegółów utrudnia jej jednoznaczną identyfikację. Może to być rekin wielorybi lub rekin pielęgnicowy zamiast megalodona. Chociaż kanadyjski mężczyzna jest pewny tego, co widział, jakość filmu nie przekonuje wszystkich. Chociaż ekscytujące jest myśleć o znalezieniu megalodona, musimy być ostrożni i upewnić się, że jest to bezpieczne dla ludzi.